Witam was, tutaj z tej strony wasz Case. Tak, dzisiaj troszeczkę nietypowo, a nawet bardzo nietypowo. <clears throat> Dlaczego? No. Może pierwsz, pierwsze wyjaśnienie będzie. E, dlaczego znowu Skyblock i dlaczego waleczny? E, nie będę robił nowej serii, bo po prostu jeszcze w tym odcinku wyjaśnię, dlaczego tamtego Skyblocka nie dokończyłem, a raczej dlaczego go przerwałem tak nagle. Sam Skyblock mi się bardzo podobał, lecz jednakże miałem problemy kiedyś z save'ami, przez co mi się usunęły niektóre, dokładniej dwa. Nie podam jednego nazwy, bo była wulgarna, wymyśliłem ją z kaczorem, ale dobra, nieważne. No niestety nie będę prowadził tej serii. W ramach reko-, rekope-, re-, w ramach rewanżu <clears throat> zrobiłem dla was i też dla siebie, bo chcę zobaczyć, czy uda mi się, a czy raczej, czy wam się spodoba to, jak to ocenicie. Oceniajcie pod komentarzami, pod filmikiem. <laughs> Przepraszam. Albo dawajcie po prostu łapki do jednego komentarza, który wobec was jest w miarę dobry. E, najlepiej to, co jak najbardziej ocenia ten Skyblock. Ten Skyblock sam zrobiłem ostatnimi razami. Dziwnie, ja, ja, jak ja w ogóle dziwnie mówię. Co ja w ogóle mówię? <laughs> Co ja patrzę? <laughs> Nie, dobra, <laughs> nieważne. Zrobiłem Skyblocka, który e, zajął mi trochę czasu, lecz e, bardzo mi się to podobało. Bardzo mi się podobała myśl, że robię coś własnego. I tak, e, trochę się pobawiłem tym Skyblockiem, trochę pomyślałem, jakby to wyglądało. Nawet chciałem to na Planet Minecraft wstawić, lecz jednakże zauważyłem, że mają strasznie pojechane opcje. Już, no, już od razu wysyłałem, już szedł filmik w transz, lecz jednakże coś się zryło, nie wiem dlaczego. No i niestety nie wysłało mi, a więc będziecie mieli po prostu link do... Jak się to nazywało? Dobra, będziecie mieli po prostu link w opisie. <clears throat> Mediafire, no, ten darmowy program do przesyłania plików. Jest bardzo miły w obsłudze, widzę. Raczej zauważyłem. No. E, teraz pokażę wam się kilka screenshotów, e, kiedy ja będę mówił mniej więcej, o co chodzi w tym skyblocku. E, ten skyblock jest troszeczkę inny. Dlaczego też to nazwałem skyblock? Bo wy dostacie, dostaniecie pewnie screenshot e, ze środka. E, też dam chyba na koniec tam jakiś screenshot z daleka. E, Co i jak tu działa. Ja bym wam doradzał na samym początku zrobić miecz, nie kill off jak w zwykłych skyblockach. Ten skyblock jest troszeczkę inny, bo pomyślałem sobie, że zrobię taki skyblock waleczny, gdzie żeby przeżyć, musicie nie tylko zbierać materiały i duperele, lecz jednakże będziecie się musieli bronić przed hordą zombie. Będziecie w małym domku, w wielkim pomieszczeniu z obsydianu i będą też pomniejsze pomieszczenia z obsydianu, też poukrywane, gdzie będziecie mieli znajdźki, skrzynki i no ogólnie będziecie mieli co robić, <clears throat> żeby nie, wam się nie nudziło, to dlatego dodałem te zombie. W paczce też będzie um, notatnik, gdzie będą zasady, jeżeli chcecie grać uczciwie lub być po prostu hardkorami, bo niestety to jest, można powiedzieć, taki pod-hardcore tej gry. E, dlaczego pod-hardcore, a nie hardcore? Bo nie, nie wymuszam, żeby ktoś grał na hardzie. Jeżeli nie chce, to na, na, na serio nie chce, no to ja nie będę go zmuszał, tak? E, dlatego jest na hardzie tylko ustawione, raczej ustawione. Do, jest wymagane. E, raczej ja bym chciał, żebyście tak zagrali. E, zanim byście w ogóle weszli na ten świat, doradzałbym wam, jak już chcecie grać na tym poziomie trudności, nieważne już jaki włączycie, e, to już zależy od was, jeżeli byście chcieli jak, jak przechodzić tego skyblocka, no to ustawcie sobie już ten poziom trudności przed. E, z tego powodu, że e, po prostu jakbyście weszli sobie na Peer School, to niektóre rzeczy by się nie wygenerowały tak od razu. W sensie moby, więc doradzam wam pierw włączyć w Minecrafta opcję, ustawić sobie ten poziom trudności i wejść w Skyblocka. Raczej walecznego Skyblocka. No. A więc komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. I mówcie mi w komentarzach, czy, kurczę, czy chcecie, żebym robił więcej takich skyblocków albo częściej. Yo!